Lublin czy Lubin? Jaka jest poprawna wersja?
Ja bym Lubin dał. Lublin, Lublin, o.
Jeszcze raz?
Lublin.
Panie Przemysławie, jaki związek chemiczny określany jest wzorem N A C L?
Chuj, o kurwa.
Ja ci powiem, że można tym posypać, nie?
No to...
Posypać?
Jaka jest pana odpowiedź?
No nie wiem, no to powiem kryształ.
Jakie jest największe jezioro w Polsce?
Bajkał.
W którym roku Polska dołączyła do Unii Europejskiej?
Jak się zaczęła, czekaj, wojna w Ukrainie.
Gruczoł mlekowy u kobiet to inaczej sutek. Gdzie u mężczyzn występuje gruczoł mlekowy?
Mm, może we ficie.
Po wodzie pływa kaczka się nazywa. Podpowiedź to nie jest borsuk.
Poczekaj, Co? Wolniej.
Po wodzie pływa kaczka, jak się nazywa? Czy jak?
Po wodzie pływa i kaczka się nazywa. Co to jest?
Po, podpowiedź to nie jest borsuk.
To nie jest borsuk, podpowiedź.
Po, ty rozumiesz to, bo ja nie wiem. Ja...
Jak nazywa się wynik dzielenia?
Dzielenie.
Przeliteruj słowo pszczelarz.
P, R.
Nie, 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 błędnie.
Pszczelarz.
Pszczelarz, no.
A, to P, Z, S, Z.
Jak nazywa się proces, w którym rośliny zamieniają dwutlenek węgla na tlen? Jest to biologia podstawówka.
Yy... Homoglobina?
Co odkryła Maria Skłodowska-Curie?
Garnek czy mopa?
Co?
Garnek czy mopa?
Prosimy pytanie dla pana Alana. Kto jest autorem czterech pór roku Vivaldiego?
Kurwa jego mać.
Panie Alanie, <laughs> czekamy.
Jakaś podpowiedź?
Pani Kasiu, kto ma pierwszeństwo w tym przypadku? Ma pani w ogóle prawo jazdy?
No, dwadzieścia lat.
O, to kurde, no to powinno to być łatwe.
Zaraz się okaże. Ale którym autem ja jestem?
Czym jest arachnofobia?
O kurwa.
Podpowiadając, bardzo wiele ludzi ma tą fobię.
Ty, patrz, ja ci pomogę, patrz.
Tak jakby ona jest bardzo popularna.
O, poczekaj. Ci coś badają na ziemi? Na planetach?
<laughs> No nie, no, no to jest lęk przed pająkami, no panie Przemysławie. W jakiej jednostce mierzy się natężenie prądu?
W jądrach przed walką, jak się nie bzyka.
Ja, ja pierdolę. Panie Kasjuszu, kolejne pytanie. Jak stopniujemy słowo zły?
Stopniujemy?
Tak.
Zły.
<laughs> Jest to odpowiedź błędna. Kto jest autorem tekstu hymnu polskiego, czyli Mazurka Dąbrowskiego?
Mazurek Dąbrowski.
No nie. Panie Maksymilianie, pytanie do pana. Z jakiego materiału wykonano rękawy skórzanej kamizelki?
Ze skóry.
Co w matematyce oznaczamy symbolem H? Z angielskiego jest wzięty ten symbol, żeby podpowiedzieć.
Ja wiedziałem, kurwa, szkoły nie skończyłem.
Widać.
Ja za blisko stoję ci.
<laughs> Panowie, live charytatywny.
Czy wiesz, gdzie leży Kanada?
Wiem. Gdzie? Za wielką wodą. W, w Ameryce jakiejś tam. No tak, to nie w, no w Ameryce, no w U S A gdzieś jakiś, to jest stan U S A, tak?
Sid, słuchaj mnie. Wiem, że ty jesteś bystry chłopak. Słuchaj, powiedz mi, ile to jest dwa plus dwa razy trzy.
Ale ty robisz sobie w tym momencie jaja, czy co?
Nie, Sid, co jest? Nie wiem, ty, dawaj, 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 dawaj.
dwanaście,
dwa plus dwa razy trzy.
To wszystko, co mieć do powiedzenia?
To jest osiem, stary.
Znaczy to jest osiem, nie?
Jak mówi się poprawnie? Lubelskie czy lubuskie?
Lubuskie.
Panie Kamilu, z której części rośliny wytwarzana jest bawełna?
Z owcy jest wełna chyba? A bawełna? Ba bawełna.
Z której części rośliny?
Jaka roślina?
Z której części rośliny?
Rośliny? Tej, z której części rośliny?
Z której części rośliny, tak, panie Kamilu.
Z której części rośliny wytwarzana jest bawełna? Części... Bawełny.
Pół śledzia kosztuje pięćdziesiąt groszy, panie Adrianie. Ile kosztuje siedem śledzi?
Pół śledzia kosztuje... O kurde, poczekaj.
A lot of boring math later.
No, proste działanie tutaj jest. Panie Adrianie...
trzy i pół złoty.
No niestety nie, siedem złotych. Panie Jose, co oznacza skrót O N Z?
Obrona narodowa? Coś tam, zbroj... <laughs> Zbrojna.
Jakie miasto jest stolicą Turcji?
Kurwa. Istanbul.
Ankara.
Panie Alanie, kolejne pytanie. Z czego powstają rodzynki?
Kurwa, z, z drzewa, ty.
Jak z drzewa? Z winogron. Kto jest autorem powieści Lalka?
Czego?
Powieści Lalka. To jest taka lekturka.
Ale to jest Ale Polska?
Mogę Odpowiedzieć?
Polska, no.
Ja pier... nie wiem.
Panie Piotrze, co jest większe? trzy piąte czy zero przecinek sześć?
trzy piąte czy zero przecinek sześć?
Tak.
No to wiadomo. Ja nie wiem, co jest. No takie mi pytanie.
trzy piąte czy zero przecinek sześć?
Łatwe to jest.
Panie Piotrze.
No trzy, trzy piąte.
Panie Kamilu.
Dawaj.
W którym roku Polska była gospodarzem Mistrzostw Europy w piłce nożnej?
Polska? Nigdy. Nie, była? Nie.
Była, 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 była.
Polska.
Była, była.
Strzelec to był z dwa tysiące dwudziesty.
Panie Alanie, jaka jest przybliżona <laughs> wartość liczby pi?
Kurwa, to żart. Takie pytania, serio.
Kurwa, nie wiem, ty.
Two years later.
Ile wynosi liczba pi do dwóch miejsc po przecinku?
Co to?
Liczba pi do dwóch miejsc po przecinków.
Liczba pi.
Kurwa, czekaj, bo nie kumam.
Liczba pi.
Liczba, pi.
Liczba pi.
Gracjan, trzy plus cztery razy pięć. Nie ma nawiasów.
Okej, chwila.
Powtórz jeszcze raz. Powtórz jeszcze raz, ty.
Mnożenie, dodawanie, odejmowanie było, pamiętam.
trzy plus cztery razy pięć.
Chwila, chwila. trzy plus cztery.
No musicie sobie odpowiedzieć na pytanie z matematyki. Czy na początek mnożymy, czy na początek dodajemy?
Co?
Mnożenie jest przed dodawaniem.
Chwila, bo i tak to mówi mi przerywa. trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć.
Tak.